Co my tu mamy? Telefon. Tak, to jest telefon, smartfon. I nie o telefon chodzi, bo wiemy, że chodzi o motocykle. Jeżeli chodzi o motocykle i telefon, to fajnie byłoby czasami móc na niego spojrzeć, mieć go przed sobą i to, co dla mnie było najważniejsze, wyciągnąć go najszybciej, jak to jest możliwe, z okolicy kierownicy, włożyć do kieszeni, pójść do sklepu, wrócić. Chcę, żeby mój telefon był zamontowany w widocznym miejscu, na kierownicy motocykla, w sposób bezpieczny i taki, żebym go mógł w przeciągu 2 sekund stamtąd wyciągnąć. I wygląda to mniej więcej tak. Są różne modele. Ten model to jest P10, to jest GUB, GUB P10. Przychodzi Ci takie malutkie pudełko, jest ono malutkie, bardzo niepozorne i wydaje się, że ktoś Cię chyba oszukał, czemu ono jest takie małe. Ale wyciągamy i w środku mamy niechlujnie zapakowany zestaw mocujący, do niego się dobierzemy zaraz. Element, który przychodzi na kierownicy, czyli obejma. Najważniejszy element to jest nasz chwyt na telefon. Również była taka gumka, którą się potem nakłada na rogi telefonu. Ona ma go dodatkowo trzymać, nie planuję z tego korzystać. Tutaj się dowiemy po chińsku, że jest to GUB. Tu również po chińsku dowiemy się... O, dowiemy się też po angielsku. No to bardzo fajnie, czyli mamy instrukcję po angielsku, phone holder. Jest też instrukcja instalacji, ale akurat nie tego modelu, który mamy po kolei. Chcemy to zamontować. To idzie na kierownicę. I teraz to, co nam jest tutaj potrzebne, to właśnie te obejmy. Nie wiem, jak to będzie w mojej motocyklowej kierownicy. Podejrzewam, że to będzie ta cieńsza obejma, ale mamy dwie na wszelki wypadek. Mamy imbus, bardzo miło z ich strony. Mamy śrubeczkę, która zaraz Wam pokażę, do czego służy. To są gumowe, podejrzewam, obijaki, które wkleimy tu gdzieś w środek po to, żeby nasz telefon nie zbierał batów od samego gołego metalu. Zgaduję oczywiście, bo niestety instrukcji tutaj nie ma. Fajnie, że jest to 3M. Jest szansa, że nie odpadnie z pierwszym deszczem. No i teraz tak, podejrzewam, że to jak już trafi na kierownicę, śrubkę będziemy wkładali tutaj. Skręcę to teraz roboczo po to, żeby Wam zademonstrować mniej więcej, o co chodzi. I dlaczego zależało mi na tym konkretnie uchwycie P10? Dokładnie dlatego, że ten telefon, możecie zauważyć, jest złapany tutaj. On będzie tutaj objęty w taki sposób, więc nie będzie możliwości, że on nam wyleci górą i będzie się opierał tutaj. No i dobra, i teraz mamy taką sytuację, że to jest skręcone tutaj. Podpiera nam się z dołu, więc jak będzie telefon na kierownicy, to będzie tutaj ładnie podparty z dołu. Tutaj z boku się trzyma. Oczywiście te gumki pewnie tutaj wjadą, ale nie ma możliwości, żeby go zgubić. No i taki zestawik ląduje na kierownicy motocyklowej. Zrobię montaż, zobaczymy, jak to faktycznie będzie wyglądało.
No dobra, w zasadzie wszystko tutaj jest jasne, więc niewiele zostało innego do zrobienia jak zamontowanie tego sprzętu. Pudełko się nie przyda. Instrukcja się nie przyda. Gumka się nie przyda. Lecimy dalej. Podejrzewam, że mogę się zamknąć w 3 minutach z montażem tego urządzenia. Pozostaje tylko góra, którą wkręcamy w ten otwór. W takim układzie, który nas interesuje, mnie interesuje układ pionowy ułożenia telefonu. Ok, tu już śrubka wskoczyła, wchodzi, wchodzi. Ok, no i to wszystko. Tu jeszcze mały update, gąbeczki, które przyszły w zestawie. Największa poszła tu, idealnie tu pasuje, nie wiem, czy miała tu być. A ta poszła tu po to, żeby ten telefon opierał się tam na dole w taki bezpieczny sposób. I to jest zamontowana całość.
Uchwyt, który zamontowałem, działa fantastycznie. Mam telefon tutaj zamontowany w zasadzie cały czas. Widzę tylko, że dużo wibracji się przekłada na telefon, ale chyba mu to nie przeszkadza. Natomiast mam go pod kontrolą, czy kwestia odpalenia szybko ekranu, żeby sprawdzić nawi. Naprawdę super sprawa tutaj.
7700 km przejechany z nim generalnie się sprawdza w taki sposób, jaki chciałem. Natomiast jest jedna kwestia, ponieważ te gumki, które tutaj były, te gąbki, to je wywiało dość szybko. Pierwsza to była chwila, moment. Ta druga w zasadzie pękła jakiś czas temu i odpadła. Natomiast myślę, że gdyby je zamienić na jakieś gumki absorbujące, to byłoby lepiej, ale jest inna rzecz. Mój telefon przez ten czas, który używałem go tutaj w tym uchwycie, stracił wibracje swoje własne. To mi się zepsuło w telefonie i podejrzewam, że stało się to z powodu wibracji, które się przekładały z motocykla, z silnika na ten uchwyt i na mój telefon. Jest to tylko mój domysł, ale jeżeli tak faktycznie się stało, no to ten uchwyt się nie sprawdza. Jest to uchwyt rowerowy i takie było założenie. Niestety, tak jak mówię, większość motocykli ma dość duże wibracje, więc przenosi je na uchwyt, potem na telefon i to najwyraźniej może spowodować jakieś tam mechaniczne uszkodzenie telefonu. Poza tym super sprawa, polecam.